Witam Was ponownie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku Policzonej Szamy i dzisiaj mam dla Was coś niesamowitego, nietuzinkowego. Dostajecie kurczaka w sosie słodko-ostrym z bananem i jabłkiem. Do tego makaron spaghetti, naprawdę świetne smaki, zapewniam Was, potrawa nie jest mdła, bo może się komuś wydawać banan, jabłko, jest naprawdę rewelacyjnie. Zobaczycie składniki, przygotowanie podwójnej wersji lunchboxowej, bardzo dobrze się podgrzewa, nawet na kuchence gazowej, dodając nieco wody, abyśmy pobudzili, podgrzali makaron, całe danie. W litrowych pojemnikach od Szamy linkuję Wam na dole. No i standardowo, prosto, szybko, pożywnie, super makro. Zaczynajmy. Przed Wami wszystkie składniki, które są potrzebne, żeby wykonać to niesamowite danie na dwie porcje. Kurczak, pierś z kurczaka trzysta gramów, potniemy na kawałki, odpowiednio doprawimy. Owoce, tak jak wiemy już, mamy banana po sto gramów. Oczywiście obranego banana, którego będziemy używać, liczymy sto gramów. I tak samo jabłko będziemy obierać. Mała cebula średnia, trzy ząbki czosnku, mleczko kokosowe sto do stu dwudziestu mililitrów. No i ważne, żeby użyć mleczka kokosowego normalnego, on jest w przedziale szesnaście do dziewiętnastu procent zawartość tłuszczu, oczywiście, yy, roślinnego z kokosa. Nie używajcie żadnego light. Light to jest niezły hit, ściema, dolewają wody po to, żebyście zapłacili więcej za produkt light. Makaron spaghetti do moich makrosów osiemdziesiąt gramów na porcję, czyli sto sześćdziesiąt gramów na dwie porcje. Tutaj jest sos sojowy, dwie łyżki zużyjemy, doda nam słoności, właściwie nie będziemy dosalać, tylko sosem sojowym sobie posolimy całą potrawę, dodamy oczywiście dodatkowego smaku. Pieprz, mam tu swoją mieszankę curry, którą każdy będzie mógł stworzyć. Jest tutaj jedna cała łyżka kurkumy, jedna łyżeczka ostrej czerwonej papryki i pół łyżeczki kuminu, czyli kminu rzymskiego. I to nam wystarczy, żeby stworzyć takie indyjsko-tajskie danie. Ma być prosto, niesamowicie smacznie, to Was zapewniam. No i jeszcze limonka na koniec, to nam doda nieco kwaskowatości. Ile tego soku użyjemy, oczywiście będzie zależało od tego, jak bardzo słodkiego mamy banana na przykład i słodkie jabłko. Staramy się kupić taki gatunek, żeby nie był właśnie zbyt słodki. Tutaj mam ligola i jest ok. No to co? Łapcie wszystkie tutaj potrzebne składniki. Oczywiście olej jeszcze dopisuję. Róbcie screenshota, zapisujcie i zaczynamy. Przeszykujemy sobie wszystkie składniki, żeby je tylko wrzucać później na patelnię. A zaczniemy od kurczaka. Kurczaka, który oczywiście powinien posiadać temperaturę pokojową. W momencie, gdy będziemy go wrzucać na rozgrzaną patelnię, kroimy go w kostkę i odpowiednio już będziemy pomału marynować. I teraz do kurczaka dziesięć mililitrów oleju do smażenia. Będzie już na kurczaku, nie będziemy musieli wylewać w przypadku mięsa na patelnię. Sos sojowy, jedna łyżka. Przemieszajmy kurczaka z płynami, czyli z sosem i olejem. I teraz przyprawy. Oczywiście ilość ostrej papryki, czy tam cayenne, według własnego uznania. I wrzucamy połowę tej mieszanki, którą zrobiliśmy.
A, dodamy jeszcze świeżo mielony pieprz i można mieszać. No i okej, kurczaka mamy przyprawionego, niech się marynuje w tych smakach. Przejdziemy teraz do przygotowania owoców. Banan i jabłko. Jabłko obieramy i odcinamy jabłko od ogryzka. Banan również obieramy. Za dużo z ogonka poszło. Trzeba dodać. No, od razu lepiej. Dobra, to możemy sobie zjeść. Dobra, mamy odpowiednią ilość owoców. Banan, żeby nam nie przeszkadzał, na bok, bo jabłko będziemy kroić w drobne, cienkie paski. Około dwa do trzech milimetrów będą ok. Te słupki i tak będą w sosie do końca, będą lekko wyczuwalne podczas jedzenia. O to nam chodzi. Delikatnie wyczuwalna struktura jabłka. Banana wkroimy bezpośrednio na patelnię. Nie ma z tym żadnego problemu. Owoce do miski, bo jeszcze muszę zrobić miejsce na cebulę. Połowa średniej cebuli obieramy i kroimy w drobną kostkę. Czosnek wleci z praski, więc go tylko obiorę. No i właściwie mamy wszystko przyszykowane. O, można jeszcze tylko przekroić limonkę, z której będziemy wyciskać sok. No i mamy. Kurczak jest, warzywa, owoce przyszykowane. Przechodzimy na palniki. Oczywiście gdzieś w międzyczasie przyszykujcie sobie makaron spaghetti. Filozofii nie ma, do solonej wody odpowiedniej ilości wrzucamy makaron. Gotujemy według instrukcji producenta, te dziesięć minut wystarcza. Pamiętajcie, żeby go tylko nie rozgotować. Najlepiej aby był na ciepło, świeży, zaraz po przygotowaniu sosu. I co ważne, nie przecedzajcie zimną wodą. Nie spłukujcie skrobi, wtedy makaron będzie lepki, łatwiej będzie łapać nasz sos. No to gaz, patelnia. Ja mam tutaj taki niższy garnek, żeby się lepiej mieszało. Z pokrywką dwadzieścia osiem centymetrów wystarczy. Wykładam kurczaka z przyprawami i tam też było dziesięć mililitrów oleju. Wystarczająca ilość, żeby się dobrze obrobił. Rozkładam równo po powierzchni. No i standardowo kurczak, jeśli nie jest zimny, dosłownie wystarczą mu dwie trzy minuty z jednej strony i mieszamy, obracamy. O, niech się obrobi z drugiej strony. Gdy tylko widzimy i możemy to zrobić ręcznie, to odwracamy każdy kawałek. Minuta z drugiej strony i jest gotowy. Pamiętajcie, że on jeszcze będzie się na koniec obrabiał chwilę w sosie. Zobaczcie, każdy kawałek pięknie przyrumieniony. Dam mu minutę. Ok, kurczak gotowy dosłownie po pięciu minutach i tak ma być. Sprawdźmy. Hmm, soczysty. Wyłączam palnik i kurczaka do miski. Ok, przykrywamy talerzykiem. Niech tu się jeszcze ładnie obrabia, puszcza soki. Lecimy dalej. Płomień pod patelnią i wlewamy dziesięć mililitrów oleju. Możemy wrzucać od razu połowę cebulki.
Obrabiamy dosłownie chwilę do zeszklenia. Niech straci surowość. Dorzucamy dwa, trzy ząbki, jeśli mniejsze, czosnku prosto z praski. Przemieszajmy i z czosnkiem również kilkanaście, kilkadziesiąt sekund na patelni. I po tej chwili czosnku na patelni wrzucamy pierwszy owoc, jabłko. Wyjmiemy cebulkę, czosnek z dna, żeby się już nie przypalał. Cały czas mieszam na patelni. Jabłko, aby tylko dostało temperatury i można wlewać mleczko kokosowe. Ok. Mleczko w środku. Można zmniejszyć płomień. Teraz będziemy delikatnie dusić całość. Oprócz mleczka tej ilości stu do stu dwudziestu mililitrów dolewamy jeszcze sto mililitrów wody, żebyśmy mieli po prostu co redukować, bo samo mleczko jest to niewielka ilość. Za chwilę nic byśmy z naszego sosu nie mieli. No i moi drodzy, można spokojnie, bezpośrednio teraz dorzucać banana w takich cienkich plasterkach. Spokojnie, nic z niego i tak nie zostanie. Przemieszajmy banana. Dobra, mamy. Moi drodzy, jak tylko banan nabierze miękkości, będzie można go łopatką jeszcze rozgnieść szybciej. Ok. Dorzucimy przyprawy. Reszta naszych przypraw ląduje do środka. No już sos nam się ładnie zabarwi od kurkumy. Dostaniemy ostry smak, niech już się smakami przegryza. No i moi drodzy, takie jabłko w sosie to będzie no może trzy cztery minuty teraz. Zostawię całość pod przykryciem na minimalnym płomieniu. Niech się delikatnie dusi. Ok, po tych pięciu minutach, specjalnie pod przykryciem, żebyśmy zbyt dużo sosu nie tracili. Teraz będziemy delikatnie redukować, dodając resztę składników. Zobaczcie, banan praktycznie zniknął. Jabłko już jest miękkie, o takie nam chodzi. Co teraz? Na pewno kurczak z powrotem do środka, razem z sokami. Minimalny płomień i mieszamy całość. Ok, kochani, doprawimy jeszcze łyżką sosu sojowego. Świeżo mielony pieprz. Połączenie czarnego pieprzu i kurkumy, to jest to, o co nam chodzi też dzisiaj. Przemieszamy, za chwilkę sprawdzamy, kosztujemy i będziemy dodawać nieco kwaskowatości od limonki. Co my tutaj stworzyliśmy pysznego? O, ładna kremowość już jest. Dobra. Ojej, jakie to jest pyszne. No słuchajcie, jest tak jak ma być. Jest słodkość, jest pikantność, kwaskowatość i teraz jeszcze więcej dodamy dla kontrastu. Limonka, porządne wyciśnięcie. No może nie cały sok z tej połówki, ale będzie pysznie. Dobra, to są już ostatnie chwile naszego sosu z kurczakiem na palnikach. Dosłownie ostatnie sekundy redukcji. Idealna kremowość. Konsystencja naprawdę świetna. Cały sos obklei nam pięknie makaron spaghetti. Przepyszny, zobaczcie. Jabłko jest. Mm. Dobra, idziemy przerzucać. Okej, no to makaron.
No i kurczak w naszym epickim sosie bananowo-jabłkowym. Limonka na porcję, po listku kolendry. I gotowe. Tak się boksy prezentują. Piękny zapach, cały boks wypełniony, makro i kalorie teraz przed Wami na jednego. No dobra, i co my tutaj mamy? Najlepsza część odcinka. Standardowo musimy spróbować. Kurczak. Ten sos jest po prostu obłędny. Naprawdę. Banan, jabłko. Naprawdę, najlepsze jest to, że to nie jest, nie jest mdłe, ale pysznie. Pikantność w sam raz. Ja dodałem ostrą paprykę, to nie było cayenne. Kurczak wyszedł rewelacyjnie. Rewelacyjnie, miękki, soczysty. Standardowo łapa w górę, jak się odcinek podobał. Piszcie komentarze, kto zrobił, komu smakowało. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!